Szanowny Panie Marszałku, Magnificjencjo, Szanowni Państwo, droga Pani Profesor Agnieszko. Szanowni Państwo, pięknie dziękuję, że ten dzisiejszy dzień, 16 lutego, możemy dużymi zgłoskami zapisać w naszych kalendarzach jako start projektu Dobry Wzrok Mazowszan. Mam nadzieję, że ten projekt, który jest pierwszym w Polsce projektem, który zwraca uwagę na wzrok, na to, że o wzrok trzeba dbać, jest niezwykłą wartością i mam nadzieję, że będzie przez kolejne województwa naśladowany. Misją stowarzyszenia, które 25 lat temu założyłam wraz z moimi koleżankami i kolegami, którzy tracili wzrok w ciągu swojego życia, jest ochrona Polaków przed ślepotą. Dzisiaj próbujemy ochronić Mazowszan przed ślepotą, zwracając uwagę, że działania profilaktyczne mogą przedłużyć <clears throat> dobrą jakość naszego życia. <clears throat> Dziękuję zatem wszystkim, którzy przyczynili się do urzeczywistnienia tych pomysłów na zorganizowane działania w synergii z różnymi podmiotami, bez których tak naprawdę nie możemy istnieć, bo my, pacjenci, potrzebujemy lekarzy wykształconych, rozumiejących nasze działania, ale też my, pacjenci, potrzebujemy edukacji, potrzebujemy dziennikarzy, potrzebujemy donatorów, a więc podmioty, w tym przypadku samorząd, który rozumie nasze potrzeby i który stara się zapobiegać okropnym konsekwencjom, jaki jest utrata wzroku. Pani profesor już zapowiedziała, że jestem osobą, która straciła wzrok z powodu jednego z wielu, wielu jednak schorzeń, mimo to, że zaliczanych do rzadkich, ale jednak dotykających wiele osób. I utraciłam wzrok w ciągu swojego całego życia, traciłam. Wiem, jak się żyje po widzącemu, więc rozumiem sytuacje, w których ludzie normalnie widzący funkcjonują, ale też wiem, jak traci się wzrok stopniowo, jak utrata widzenia wyłącza nas z różnych aktywności życiowych, jakie lęki, jakie emocje powoduje i że Warto jest być w grupie, nie być samotnym po to, żeby ratować siebie. Także tytułem wstępu bardzo dziękuję, że wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że dzisiaj, że możemy powiedzieć, Dobry Wzrok Mazowszan to ta misja tego projektu. Mam nadzieję, że to jest początek przebudowywania też naszej świadomości i poszerzania naszej wiedzy na temat pozytywnych zachowań. Dzisiaj poprosiłam o pomoc asystentkę moją córkę Paulinę Zewar, która będzie audiodeskryberem, bo wiem, że na sali znajdują się osoby, które słabo widzą i przygotowałam malutkie 4 slajdy, ale dobrze jest wiedzieć, że wiem, co się dzieje na ekranie. Poproszę, pierwszy slajd.
Dzień dobry. Slajd numer 1.
Głośniej.
Zmysł wzroku dostarcza 80-90% informacji o świecie. Dzięki niemu czytamy i piszemy. Zdobywamy informacje i wiedzę. Jesteśmy samodzielni w wykonywaniu codziennych czynności. Gotujemy, sprzątamy, robimy zakupy. Przemieszczamy się i podróżujemy pieszo, rowerem, samochodem. Nawiązujemy kontakty społeczne.
No właśnie, kiedy mamy wzrok dobry, urodziliśmy się widzącymi, nie myślimy o tym, że wzrok nie jest dany raz na zawsze i uważamy, że jest to naturalne, że widzimy, że dostrzegamy, co chcemy i od otwarcia oczu, kiedy budzimy się, używamy go, można powiedzieć, bez świadomości, że to dzięki właśnie widzeniu możemy funkcjonować sprawnie, szybko, efektywnie. Co się dzieje, kiedy ten wzrok zaczyna szwankować? Amerykanie obliczyli, bo wszystko obliczają i wiedzą, i policzyli, że w społeczeństwach, bez względu na to, gdzie żyjemy, tak naprawdę ludzie boją się, jeśli chodzi o zdrowie, po pierwsze śmierci. I wszyscy się boją śmierci, nawet ci, którzy mówią, że się nie boją. Na drugim miejscu jest utrata widzenia. I myślę, że jest to bardzo ważne, żeby mieć świadomość, że często wypieramy myślenie o tym, że możemy stracić wzrok, bo strasznie boimy się tego. A niestety, mimo rozwoju medycyny, mimo zdobyczy naukowych, niestety, ale jest bardzo dużo schorzeń wzroku, które odbierają widzenie na różnych etapach naszego życia. A oto parę danych, które świadczą o tym, Jak jest, jaka jest sytuacja i to są fakty.
W Polsce aż 2 796 700 osób miało w 2016 roku uszkodzenia narządu wzroku, według danych GUS.
To są według danych GUS, one są robione co 10 lat, to są dane z poprzednich. Myślę, że dużo się nie zmieniło.
42 tysiące osób deklarowało, że w ogóle nie widzi.
42 tysiące to dużo. Może być więcej, może być mniej. Na szczęście ta liczba się zmienia, dlatego że całkowicie niewidomych ludzi jest na szczęście coraz mniej ze względu na postępy medycyny i za to dziękujemy naukowcom, lekarzom, badaczom, genetykom.
Równocześnie co trzeci Polak nigdy nie był u okulisty, według badań TNS Polska.
No i myślę, że to jest tak, to były badania robione no, już ładnych parę lat temu, ale one są w jakimś sensie bardzo wymowne. 30% Polaków nigdy nie było okulisty, dlatego że mają dobry wzrok i są przekonani, że no nic się nie dzieje, a do okulisty nie jest łatwo się dostać, no to jest to spychane na plan dalszy.
Kolejny slajd. Utrata widzenia to pogorszenie jakości życia. Wstyd, lęk, zależność od innych, rezygnacja z wielu aktywności, samotność, izolacja, pogorszenie sytuacji materialnej.
Tak, to w punktach, ale chcę powiedzieć, skąd ta nasza wiedza o tym, jakie dramaty przeżywają ludzie. Stowarzyszenie Retina AMD Polska zostało założone 25 lat temu przez koleżanki i kolegów, którzy no właśnie wiedzieli, jak to jest, kiedy się traci wzrok i jest się samotnym. Bardzo często choroby dotykają nas oczywiście niespodziewanie. Mówię w tej chwili o chorobach okulistycznych. Bardzo mało ludzi rodzi się na szczęście niewidomymi. To są znikome procenty. Pracowałam 35 lat w Polskim Związku Niewidomych i szacowaliśmy, że to jest około 3% wszystkich niewidomych w Polsce to są ludzie, którzy urodzili się niewidomymi. A więc pozostałe 90 parę procent to osoby, które traciły wzrok albo tracą wzrok w ciągu swojego życia. Są to różne przyczyny utraty widzenia, chociażby cukrzyca. Stąd tu na sali dzisiaj obecność przedstawicielek, ale liderek Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków. Cukrzyca to jedno z Jedna z największych plag XXI wieku, ale i XX i wcześniejszego, ale jednym z powikłań jest właśnie utrata widzenia. Kolejnymi przyczynami, które dotyczą właśnie seniorów, a niestety nasze społeczeństwo, jak społeczeństwa Europy całej i krajów wysoko rozwiniętych, które starzeją się, jest zwiększająca się liczba ludzi w starszym wieku, którzy dożywają późnej starości. Cieszymy się z tego, ale z drugiej strony wiemy, że ta starość, żeby była dobra, musi być zdrowa. Zdrowa starość, ale też i zdrowe nasze oczy. Jeżeli mówiliśmy, że nasza aktywność życiowa w 80% zależy od dobrego wzroku, to wprost wywodząc tylko z tej matematyki, to widać, że wzrok jest absolutnie tym kluczowym czynnikiem, którym kiedy zaczyna szwankować, pogarsza się nasza jakość życia. Przestajemy czytać bardzo często, a wiadomo, że bez informacji w dzisiejszych czasach, bez dostępu do informacji, bez czytania, bez pisania, jesteśmy na marginesie życia. Sama przeżyłam kiedyś taki czas w moim życiu, kiedy mając 26 lat, moja choroba odebrała mi centralne widzenie i czułam się jak wykształcony analfabeta z dyplomem magistra w szafce, a nie mogąca czytać i pisać. Wtedy byłam nauczycielką i bez wzroku, w sytuacji, kiedy nie było dostępu do elektroniki, do komputerów. Oczywiście wtedy nawet nie marzyłam o tym, że w ogóle dożyję takich czasów, że będziemy korzystać z elektronicznych pomocy dla osób słabowidzących. Wtedy czułam się kompletnie wykluczona na boczny tor własnego życia. Pamiętam dokładnie, co przeżywałam. To był w moim życiu najgorszy czas. I myślę, że dokładnie tak, ale nie myślę, ale też wiem, bo spotykamy się bezpośrednio z pacjentami, którzy tracą wzrok, którzy są przerażeni tym faktem, którzy ukrywają ten fakt, bo często wstydzą się, że nie mogą czegoś przeczytać. I dlatego stowarzyszenie mówi o tym wprost, dzieli się tym swoim doświadczeniem po to, żeby ci, którzy boją się wypowiedzieć nawet te swoje lęki, te swoje wstydy głośno, żeby wiedzieli, że nie są sami, że są ludzie, którzy rozumieją, jak to jest trudne przeżycie, jak trudno się z tym pogodzić, ogarnąć, ale też zwrócić o pomoc, przekroczyć barierę właśnie wstydu, bo ona jest blokadą do tego, żeby sięgnąć po pomoc. Mówienie o utracie wzroku jako, no na pewno jest to dramat, są to osobiste tragedie każdego człowieka. Nie mogę tutaj powiedzieć, że ja, która doświadczyła tych wszystkich stanów, mogę dziś powiedzieć, no kochani, oślepnąć to nie jest problem. Żyję, jestem dzisiaj wykładowcą w tak znakomitej sali, w tak znakomitym gronie, zaproszona jako prezes stowarzyszenia do współpracy ze znakomitymi podmiotami. No kochani, no w ogóle super jest nie widzieć. Nie. To są osobiste tragedie, to są traumy, które wpływają na życie tych osób, które tracą wzrok, ale też na rodziny, na rodziców, bo przecież są dzieci, które tracą wzrok, które są niezrozumiane w swoich szkołach, środowiskach, gdzie ludzie nie rozumieją, że jak się źle widzi, to nie wystarczy założyć okulary, żeby było lepiej, bo ja pamiętam jeszcze w swoich dawnych czasach, jak pani źle widzi, czy jak ty źle widzisz, to dlaczego nie nosisz okularów? A przecież wiemy, że wady wzroku to tylko można korygować okularami, a wady są tylko 3, a chorób oczu jest setki, nawet jeśli dołożymy mutacje różne genetyczne, to są tysiące. Ja pamiętam, że ładnych już parę lat temu na jednym z naszych konferencji, którą organizowało Retina MD Polska, profesor Jerzy Szaflik, który wówczas był krajowym konsultantem do spraw okulistyki, powiedział, że oko jest najmniejszym narządem, które może być na naszym ciele, które może być dotknięte największą liczbą schorzeń. To jest bardzo wymowne. Trudno, żeby każdy obywatel, każdy zwykły mieszkaniec, który ma dobry wzrok, rozumiał i znał wszystkie te schorzenia, ale powinien być uczony, jak należy sprawdzać swój wzrok, bo są podstawowe, bardzo łatwe testy do sprawdzania wzroku w sensie właśnie tych schorzeń. Chociażby test Amslera, który jest najprostszym narzędziem, które powinno być w naszej świadomości wszystkich Polaków, ale też młodych i starych, że powinien być w każdym mieszkaniu po to, żeby co tydzień, raz na miesiąc, ale sprawdzać jedno oko, drugie.
Korzystając z okazji, bo wiem, że też nasze dzisiejsze spotkanie jest transmitowane online, ale też będzie nagrane i będzie umieszczone w internecie. I zależy nam na tym, żeby promować właśnie edukację wśród ludzi, to trzeba wiedzieć, że chociaż mamy dwoje oczu, to nie one odpowiadają na końcu za to, co widzimy. Widzi nasz mózg i nie widzi on dwóch obrazów z jednego oka osobno, a z drugiego, bo jeśli tak widzi, to jest patologia, jest to choroba, ale to tym się nie zajmuje. Ale mózg widzi jeden obraz. I niestety, ale jeśli jedno oko szwankuje, a większość naszych schorzeń jest niesymetrycznych, czyli zaczyna się w jednym oku, to mózg bierze informacje z lepszego oka. Dlatego my często mówimy, no my dobrze widzimy. Dopiero kiedy osobno badamy jedno oko, osobno drugie, zauważamy różnicę. I dlatego ten prosty test Amslera pozwala nam samym zobaczyć tę różnicę. Kochani, życie człowieka, który traci wzrok, zmienia się diametralnie. Tak jak powiedziałam, jest to przede wszystkim lęk, przerażenie. Jak to? Źle widzę, nie mogę czytać, nie mogę przeczytać nazwy leku, nie mogę odmierzyć odpowiedniej dawki, no nie wiem, jakichś produktów do gotowania. Nie mogę dobrze nalać wody do kubka, bo poparzę sobie ręce. Potykam się. Robiliśmy audyt w ubiegłym roku jednego z najbardziej rozpowszechnionych w społeczeństwie europejskim, ale i światowym schorzeniu, zwyrodnieniu plamki żółtej związanym z wiekiem AMD. I pytaliśmy pacjentów, czy mieli jakieś złe doświadczenia, jakieś wypadki im się przydarzyły. Wszyscy odpowiedzieli tak. Czyli choroby siatkówki to są choroby, które powodują wiele nieprzyjemnych, ale też i okropnych zdarzeń. Jakie to są? Od zwykłych upadków, potknięć, uderzeń, stłuczeń, poparzeń, do takich poważnych jak spadnięcie z krawędzi peronu na tory kolejowe. Myślę w tej chwili o Jacku, który na dworcu Śródmieście miał właśnie taki wypadek. Myślę o Filipie, który spadł z peronu w metrocentrum.
Ale też myślę o innych koleżankach i kolegach, którym przytrafiły się okropne sytuacje. Ja sama dwukrotnie złamałam nogę, bo spadłam ze schodów. Miałam szytą głowę, bo nie zauważyłam, że przejście jest oddzielone kratą. I tak dalej, i tak dalej. Ludzie, którzy słabo widzą, tracą wzrok, nie rozpoznają często twarzy swoich sąsiadów, przestają się kłaniać, są uważani, o jacyś dziwacy, ale zważnieli. Na pewno coś się złego dzieje, bo nie patrzy, rzadko wychodzi na dwór. A to są właśnie te izolacje. Nie chce spotykać się w rodzinnym gronie, o, to już zdziwaczała ciotka. Kochani, często nie rozumiemy tych sytuacji, tych ucieczek z życia społecznego naszych bliskich. Nie rozumiemy i prawdziwych przyczyn, bo nie znamy. Jest też tak właśnie, że ludzie są zablokowani przerażeniem, że tracą wzrok, wstydzą się tego i izolują się. Dlatego myślę, że to ten nasz wspólny projekt, Dobry Wzrok Mazowszan, będzie wieloelementowy, będzie interdyscyplinarnym projektem, który będzie kładł nacisk na to, że o wzrok trzeba dbać, że wzrok nie jest dany raz na zawsze, że wczesna diagnoza, mimo że trudna, że okropna, to może być właśnie szansą na zachowanie wzroku w danym stanie na dłużej. Są takie możliwości i zaraz będziemy w dalszych częściach dowiemy się na ten temat, ale też, żebyśmy też szerzyli w tym projekcie wiedzę na ten temat, jak obserwować naszych bliskich, że ich dziwne zachowania mogą mieć właśnie przyczynę w tych problemach z widzeniem, których pacjenci się wstydzą, że są gorsi, nieporadni, że nie chcą chodzić na spotkania, bo przy stole na przykład nie potrafią dobrze zobaczyć, co mam na talerzu i jem brzydko. To też jest taki wstyd i wiem, że ludzie, to się wydaje, o, to jest błahe. Nie błahe. Że sięgają po szklankę i rozlewają coś po drodze, bo jest nakryte białe na białym albo na białym obrusie przezroczyste szklaneczki, płyny, jasna woda, nie widać tego.
O tym chcemy mówić też w tym projekcie, szerzyć edukację, ale też szerzyć wiedzę, że nie jesteście sami, kochani. Są grupy, są stowarzyszenia, jest wiele stowarzyszeń, gdzie można dostać wsparcie. Jednym z nich jest Polski Związek Niewidomych, największa organizacja członkowska, organizacja, która pomaga żyć nawet po niewidomemu. Sama zostałam uratowana właśnie przez tą organizację i zawsze z wdzięcznością o niej mówię. Ale też jest taka organizacja jak tą, którą założyłam 25 lat temu z moimi koleżankami, kolegami, po to, żeby sobie nieść wsparcie. Nie trzeba się do nas zapisywać, nie trzeba mieć orzeczenia formalnego. Wystarczy ta diagnoza, która nie musi być wyrokiem, ale to, żeby nie była wyrokiem skazującym na boczny tor, to trzeba wyjść z więzienia własnego mieszkania, trzeba odważyć się wykonać chociaż jeden telefon do Retina AMD Polska. <clears throat> W naszym projekcie będzie uruchomiona linia dyżurująca i będziemy tam czekali na wasze telefony. Pomożemy jak umiemy. Własnym doświadczeniem się podzielimy, podzielimy się wiedzą i nie trzeba być samemu. Nikt nie jest sam. Chciałabym, żeby Paulinka przeczytała też listy jednej z pacjentek, którą dostaliśmy teraz niedawno. I już kończę. To jest właśnie końcówka. Wiem, że przeważnie rozgadam się i zabieram za dużo czasu, także bardzo przepraszam. To będzie ostatnia minuta. Poproszę Paulinę o przeczytanie tego listu i zachęcam do kontaktu z nami. Jesteśmy, czekamy na Was. Na pewno podzielimy się dobrymi radami, myślami, ale też i uwagą i wsparciem. Dziękuję Państwu.
List do Retina AMD. Dzień dobry. Nazywam się Marzena Z. Mam 55 lat i od sierpnia 2018 roku choruję na wysiękowe zwyrodnienie plamki żółtej. Od tego też roku jestem w programie lekowym i przyjmuję iniekcje do oka lewego. Choroba przebiegała u mnie w sposób bardzo agresywny. Przez ten czas wzięłam 43 zastrzyki, 7 Lucentis, 28 Eylea, iniekcje podawane co miesiąc, 6 Beovu, które dopiero spowolniły chorobę na rok. Od grudnia 2023 roku następuje pogorszenie i wznowione zostaje leczenie preparatem Beovu.
Przez ten cały okres choroby moje widzenie niestety uległo ogromnemu pogorszeniu. Obraz jest zdeformowany. Czytanie czy pisanie jest prawie niemożliwe. Trudno mi także rozpoznawać twarze osób. Drugie oko jest już w kiepskim stanie. Lekarze mówią, że to już kwestia czasu, żeby postać sucha przerodziła się w wysiękową. Dodam, że jestem osobą krótkowzroczną, więc dobór okularów korekcyjnych jest niemożliwy. Prawe oko osłabiło się bardzo i sumując stałam się osobą niepełnosprawną, bo niedowidzącą. Jak już wspomniałam, mam 55 lat, więc jestem w wieku produkcyjnym. Od 2 lat nie pracuję, jestem na utrzymaniu męża, bo ta choroba wykluczyła mnie z życia. Chciałam zwrócić Państwa uwagę jako organizacji na takie osoby jak ja. AMD jest uważana za chorobę wieku starczego. Osoby 60+ mają już emeryturę, ale co z osobami młodymi, które coraz częściej zapadają na tę chorobę? Nawet przy orzekaniu o niepełnosprawności AMD nie jest brana pod uwagę. A przecież to właśnie ta choroba deformuje widzenie do tego stopnia, że nie można podjąć pracy zarobkowej. Do tego dochodzą problemy natury psychicznej, bo niełatwo jest zaakceptować fakt, że tracimy wzrok, tak naprawdę nie znając dnia ani godziny. Tyle mówi się o powadze tej choroby, ale tak naprawdę to tylko osoba chora na wysiękowe AMD wie, jak ciężko żyć z tym schorzeniem, które z czasem coraz bardziej się pogłębia. Ja miałam pecha, trafiłam na agresywną formę choroby, która nie reagowała na leki. Dopiero nowy lek, Beovu, po 4 latach spowolnił chorobę. Szkoda, że tak późno, kiedy poczyniła już duże szkody. Na marginesie musiałam o niego walczyć jak lew. Dobrze, że dowiedziałam się o nim z waszej strony. Dziękuję za to, co robicie dla nas, pacjentów. Pozdrawiam, Marzena Z.
Bardzo dziękuję. Gosiu, jesteś dla mnie wielką bohaterką, osobą, która niewiele takich osób jest, które potrafią porażkę przekuć w sukces, jeżeli można to w ten sposób ująć. Jak mam czasami gorsze chwile i myślę sobie, że nie dam rady, to jak myślę o tobie, to już wiem, że dam. Bardzo dziękuję.